Spektakularna ucieczka pandy z opolskiego zoo wzbudziła zainteresowanie wielu osób.
Jak doszło do tego zdarzenia, o tym już za chwilę specjalnej relacji na żywo naszej korespondentki.
Witamy w specjalnym wydaniu serwisu informacyjnego Studenckiej Telewizji SETA. Anna Tomczak.
Sabina Baraniewicz, a tuż po serwisie zapraszamy na sport i pogodę.
Zaczynamy jednak od przełomowej wiadomości dla każdego studenta.
Już od jakiegoś czasu trwa modernizacja kampusu, a samorząd studencki wraz z władzami uczelni szykuje nowe projekty. Jak zmieni się kampus w najbliższym czasie?
Sprawdzały nasze reporterki.
Samorząd studencki postanowił wyjść wiośnie naprzeciw i zadbać o zieleń na naszym kampusie. Dlatego już od następnego miesiąca wszyscy, którzy będą chcieli przebywać na kampusie, będą musieli zaopatrzyć się w buty ochronne, tak zwane szpitalne. Przy bramkach wprowadzających na kampus będą umieszczone specjalne automaty, w których będzie można je zakupić.
Studenci, jak wiadomo, posiadają bardzo niski budżet, więc niektórzy może zarabiają i to właśnie ci niektórzy, ta elita tych studentów będzie mogła korzystać z takich dobrodziejstw. Opłata za takie te budki będą naprawdę zbyt wysokie.
Buty ochronne to nie wszystko, co w najbliższym czasie się zmieni. Kolejnym pomysłem są specjalne karty magnetyczne umożliwiające wejście na kampus, za które trzeba będzie uiścić opłatę. Karty będzie można doładować w biurze samorządu.
Jak zauważyliście, to wzdłuż kampusu został pociągnięty płot, który troszeczkę ogranicza wejście na jego teren. To nie, na tym nie będzie koniec. Oczywiście dalszą część będziemy w dalszym ciągu ogradzać i przy wejściu do każdego z trzech miejsc, w których będzie można skorzystać, aby wejść na kampus, będą specjalne czytniki. Będzie potrzeba mieć taką kartę magnetyczną. Dzięki tej karcie będzie można uzyskać dostęp. Oczywiście tą kartę będziemy wydawać w samorządzie studenckim. Tutaj również będą pobierane wszelkie opłaty.
Jak można było zauważyć w minionym tygodniu na kampusie pojawił się specjalny telebim. Dotarliśmy do poufnych informacji, z których wynika, iż telebim ma służyć do weryfikowania osób, które przebywają na terenie kampusu bez specjalnego obuwia.
Inicjatywa jest rewelacyjna, ponieważ jak słyszałem, w końcu będzie można dbać o środowisko na terenie Uniwersytetu Opolskiego, więc jestem całkowicie za wprowadzeniem obuwia, tego zmiennego oczywiście, do naszego obyczaju studenckiego.
Mamy nadzieję, że nowe pomysły samorządu spodobają się studentom.
Z Opolskiego Ogrodu Zoologicznego uciekła panda. Do zdarzenia doszło wczoraj wieczorem, lecz poszukiwania trwają do dziś.
Tak jak już wspomniałaś, trwają poszukiwania pandy. Godzinę temu dostaliśmy filmik, który przedstawia tą sytuację.
Znajdujemy się teraz na opolskim rynku, gdzie ostatnio widziano zwierzaka. Zapytajmy więc przechodniów, czy byli świadkami tego jakże dziwnego spaceru. Przepraszam panie bardzo, czy widziały panie dzisiaj na rynku pandę?
Tak, szła tutaj dosłownie minutę temu.
I nie zdziwiło to pani? Nic panie nie zrobiły?
A co miałyśmy zrobić? Szła to sobie szła. Psy tutaj też chodzą.
Jak widać, Opolan nie dziwi spacerująca po rynku panda. Gdzie się teraz podziewa, będziemy sprawdzać na bieżąco.
Dzięki, Magda, do tematu na pewno będziemy jeszcze wracać. <clears throat> Idę się napić, dobra? Idę się napić.
Co? A serwis?
A teraz czas na nowość na naszej uczelni.
Jak się okazuje, Uniwersytet Opolski to nie tylko ośrodek akademicki, ale także miejsce, w którym prezentować i rozwijać swoje pasje mogą zarówno studenci, jak i wykładowcy, bo przecież...
Tańczyć każdy może. O czym dokładnie mowa? Dowiecie się w materiale.
No.
Ośmiu dziekanów, osiem zawodowych tancerek, a tylko jedna złota kula. Taniec z dziekanami to nowy program, który już w kwietniu wystartuje w telewizji studenckiej SETA.
Jest to naprawdę wielkie wydarzenie w skali ogólnopolskiej. Jeszcze żaden uniwersytet nie zorganizował takiego przedsięwzięcia, jakim będzie nasze. Jako że to jest niskobudżetowy projekt, będę prowadzić to ja, czyli kto? Bożyder.
To jest jedna, jedyna okazja, żeby studenci mogli nas ocenić z drugiej strony na tym takim nietypowym forum.
Już jesteśmy po czterech próbach, praktycznie przerobiliśmy cztery style taneczne. Ostatnio latino, przedostatnio salsę. Wszyscy sobie rewelacyjnie radzą i no, co tu dodać, jest, roztańczymy naszą uczelnię.
Wielogodzinne ćwiczenie kroków, obrotów i skomplikowanych tanecznych figur, mordercze treningi, zakwasy i obolałe mięśnie. To cena, jaką muszą zapłacić uczestnicy w walce o kryształową kulę.
Mięśnie, stawy, przede wszystkim kolano. Oj, to, to czuje się bardzo mocno.
Trenuję prawie codziennie, zarówno w dziekanacie, z panią kierowniczką na przykład, z panią prodziekan, profesor Dąbrowską.
W tańcu z dziekanami są ważne nie tylko umiejętności, ale też chęć zabawy.
Mój partner, pan dziekan Dorobisz, radzi sobie wyśmienicie. W salsie i w jive'ie to, to po prostu wygląda obłędnie.
Świetny ma timing, świetny feeling, jeśli chodzi o przyprosty, naprawdę świetnie to wszystko robi, w punkt tańczy, a naprawdę porusza się jak, no można by powiedzieć, najlepszy tancerz kochanek czy maserak, więc teraz już nie będziemy mówić chodź na parkiet wykręcę tobie maseraka, tylko chodź na parkiet wykręcę tobie Dorobisza.
Moim partnerem, nie wiem czy mogę zdradzić kto jest, jest profesor Ciuk. My preferujemy styl standardowy.
Czyli tańce tego typu jak walc angielski, tango, walc wiedeński.
Taniec z dziekanami to nie tylko rewolucja w życiu władz uczelni, to także duża zmiana dla studentów, bo to oni decydują, kto zwycięży.
Decyzja należy do naszych widzów, do naszych studentów, którzy będą oglądać, dopingować i wspierać swoich dziekanów. Tutaj nie chciałbym być stronniczy, ale widzę już naprawdę wielki potencjał w naszej kadrze naukowej.
Może w przyszłości znajdziemy się w tańcu z gwiazdami.
Głosujcie na dwójkę.
Dwa. Zachęcam wszystkich do głosowania i no, mam nadzieję, że wygramy.
Na numerek cztery.
Wybrałem numer cztery, dlatego że to jest mój szczęśliwy numer.
Do oddania swoich głosów i aktywnego uczestnictwa w tej inicjatywie zachęca również telewizja studencka SETA, dzięki której będziecie mogli dopingować swoich faworytów i na bieżąco śledzić ich postępy w tańcu.
Student uczy się, student aktywnie działa w kołach naukowych. Zobaczcie dekalog studenta.
Studenci chodzą na wszystkie zajęcia. Są znakomitymi fizykami. Potrafią zaginać czasoprzestrzeń nawet do tego stopnia, że siedem minut zmienia się w siedem godzin.
Ej, wstawaj, za pół godziny mamy wykład. Idziemy.
Jeszcze siedem, siedem minut i pójdę. Pójdę siedem minut.
Studenci to królowie życia.
Ya llegar a casa viendo la televisión. A todas horas, prensa al corazón. Ya llegar a casa viendo la televisión. Al mediodía sobredosis culebrón.
Studenci nie robią sobie głupich żartów.
Przepraszam.
Studenci są punktualni.
Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie. A, daj spokój, takie ciężko tam jest.
Wiesz, no i ona wtedy ten, no i...
Ty poczekaj chwilę, bo telefon.
Studenci są prawdomówni.
No, cześć mamo. No, daj, daj spokój, siedzę od rana na tej uczelni, nie mam już na nic siły. No tak, no piątkę dostałem niby, ale, yy, ale ten, nie mam na nic siły, wrócę chyba do akademika, zjem sobie obiad i pójdę spać.
To co dzisiaj, domóweczka czy na kluby?
Studenci stają przed trudnymi wyborami.
Jak widzimy, nie samą nauką student żyje, a teraz szczególnie ma okazję kulturalnie spędzić czas.
Jak twierdzą opolscy mecenasi, w końcu mamy do czynienia ze sztuką przez duże szy. Doceniają pomysł, praktyczne zastosowanie i wrażliwość twórcy na najnowsze trendy.
W kosza można grać, kosza można dostać, a ostatnio w Opolu kosz można podziwiać.
Ekspozycja Sztuka za jeden grosz według twórcy wystawy jest metaforą odpadków rozumianych jako ludzie po studiach humanistycznych i śmieciarki, czyli Boga zabierającego śmieci do krainy szczęśliwości.
Nigdy nie ukrywałem, że kręcą mnie śmietniki. Ten klimat, ta fauna i flora. No czuję się tutaj jak w domu. Czasem nawet zdarza mi się tak, tak a propos śmietników, pani redaktor, że idę ulicą, chodnikiem i wtedy zdarza mi się dojrzeć papierek. Wzruszam się nad nim. Wzruszam.
Wieloelementowa realizacja artystyczna znalazła zadeklarowanych fanów gotowych na wszystko w imię sztuki.
Na wystawę Sztuka za grosz, trash wystawę, trash sztuki anonimowego artysty, kombinatora czekałam już od bardzo dawna. Jest to mój ulubiony artysta, od zawsze poruszają mnie śmieci i ta wystawa była naprawdę wyjątkowa. Poruszała tematy, które od zawsze siedzą we mnie, tematy typowo śmieciowe. Kocham tego artystę i dziękuję za tą wystawę.
Unikalną instalację na obrzeżach Galerii Sztuki Współczesnej w Opolu można podziwiać do środy. Natomiast w maju artysta przedstawi ją na licytacji w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Zdaniem mecenasów sztuki ten czerwony tytanowy kosz osiągnie cenę porównywalną do podobizny pomarańczowego dmuchanego pieska Jeffa Koonsa, czyli około sześćdziesięciu milionów dolarów.
A my ponownie przenosimy się do Magdy, która ma dla nas nowe wieści dotyczące uciekającej pandy. Halo, halo Magda, czy się słyszymy?
Tak, Aniu, słyszycie doskonale. Dostaliśmy dodatkowe informacje, gdzie znajdowała się jeszcze dzisiaj panda. Zobaczcie Państwo sami.
Panda A trzy.
Znajdujemy się teraz na kampusie Uniwersytetu Opolskiego, gdzie odnaleźliśmy grylującą ze studentami pandę. Zobaczcie Państwo, panda zdążyła się już zaaklimatyzować wśród studentów. Niestety jej oceny nie były wystarczające i nie dostała zaliczenia semestru, w związku z czym panowie z zoo przybyli po zwierzaka. Jak widać, panda zostanie bezpiecznie odstawiona do zoo. Dla SETA T V Magdalena Stępińska.
Dziękujemy Ci, Magdo, za tę relację. Dobrze, że panda jest już bezpieczna i nikomu nie zagraża. Tymczasem to już wszystko w naszym dzisiejszym serwisie informacyjnym.
My widzimy się za tydzień, a teraz czas na sport i pogodę. Do zobaczenia.
Mateusz Rogalewicz, zapraszam na serwis sportowy. W ubiegłym tygodniu prawdziwych sportowych emocji dostarczyło nam pewne niecodzienne wydarzenie. Nasz uniwersytet po raz pierwszy w historii uczelni gościł najlepszych biegaczy, którzy próbowali swoich sił w akademickich mistrzostwach Polski w biegu po schodach. Rywalizacja składała się z trzech etapów. Zawodnicy musieli pokonać trzy, pięć, a w finale aż osiem stopni. Mimo ogromnego wysiłku nikt się nie poddawał. Konkurencja była ogromna, bo w turnieju wystąpiło aż stu czterdziestu trzech uczestników. Najlepszy okazał się reprezentant Uniwersytetu Opolskiego Denis Winiczuk, który zdeklasował rywali, osiągając czas trzy i cztery setne sekundy, tym samym pobijając rekord Polski. Zwycięstwo otwiera Denisowi możliwość udziału w Akademickich Mistrzostwach Europy, które odbędą się dwudziestego siódmego maja w Madrycie.
Opolski Mosir wziął się ostro za orliki i w ubiegłym tygodniu zaczął kosić trawę na swoich obiektach. Wszystko to za sprawą nowych standardów unijnych. Więcej o tym nasz wysłannik Jakub Trzaska. Halo Kuba, słyszymy się?
No koszą. Cały czas koszą. Cały czas koszą. Cały orlik. Cały orlik koszą. Takie brrrr na całym orliku. Jak to już? Już? Znajduję się... Jestem na orliku znajdującym się na kampusie Uniwersytetu Opolskiego. Dosłownie przed chwilą wyjechał stąd ciężki sprzęt, który doprowadził trawę do porządku. Na wczorajszym specjalnym zgromadzeniu Unia Europejska wydała specjalną dyrektywę, która mówi, że trawa na orliku musi mieć teraz pięć centymetrów. Władze Opola boją się, że ich obiekty zostaną zamknięte i już dzisiaj wysłały tutaj swoje kosiarki. Nowe przepisy mają już jednak swoich przeciwników. Polscy ekolodzy boją się, że w tak niskiej trawie będzie źle rozmnażać się żuk gnojowy Orlicus pospolitus. Już jutro jadą na specjalny protest do Brukseli. Dla SETA T V z kampusu Uniwersytetu Opolskiego Jakub Trzaska.
Będziemy nadal przyglądać się rozwojowi sytuacji, a tymczasem napływają skargi do organizatorów tegorocznej Uniwersyteckiej Ligi Mistrzów. Wszystko za sprawą zmiennych warunków atmosferycznych oraz cięć w budżecie. Reprezentacja drugiego roku dziennikarstwa złożyła już w tej sprawie pisemne zażalenie do kierownika obiektu, na którym miały być prowadzone rozgrywki. Zdaniem kapitana drużyny organizatorzy zawodów umyślnie działają na szkodę sportowców, którzy zmuszeni są do gry przy otwartym dachu, przez co jednego dnia są narażeni na poparzenia słoneczne, a drugiego na wyziębienie organizmu z powodu deszczu. Zarząd K U A Z S U O tłumaczy powstałe zamieszanie oszczędnościami, w wyniku których wycofano pieniądze na zakup baterii do pilota obsługującego dach Orlika. Organizatorzy w trosce o zdrowie i komfort piłkarzy podjęli decyzję o odwołaniu ligowych rozgrywek. Protestujący kibice już zapowiedzieli zorganizowanie przemarszu zwieńczonego racowiskiem pod oknami biura uniwersyteckiego A Z S U. To wszystko w dzisiejszym serwisie sportowym. Zapraszam w czwartek do Sportowego Kalejdoskopu. Do zobaczenia.
No patrzaj, co się dzieje.
nie, to Doktor Pochmurno! Co zrobimy?
Mam dosyć tej dobrej pogody. Zrobię z nią porządek. Ha, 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 ha.
O nie, przecież go nie pokonamy!
Jest tylko jedna osoba, która może się z nim zmierzyć.
Gotowi?
Wezwijmy go! Śnieg! Deszcz!
Zejdź wiatr!
Chmury! Słoneczko! Woo!
Z waszych połączonych zjawisk atmosferycznych powstałem ja, kapitan Pogodyn. Odpowiedziałem na wasze wezwanie, zaraz zajmę się tym łajdakiem. Ale zanim, to powiem wam jedno, w środę będziemy mieli drugą najniższą temperaturę tygodnia, dwanaście stopni, ale będzie mnóstwo słońca. Ruszam do walki!
W związku z tym, że kapitan Pogodyn jest nieco zajęty, to my przedstawimy pogodę na resztę dni. Czwartek. Śniegu niestety nie będzie, bo od marca nikt nie lubi śniegu, ale pomimo, że nieco chłodno, dziesięć stopni i słonecznie, więc nikomu nie powinno to przeszkadzać.
Początek weekendu będzie bardzo podobny do mojej poprzedniczki. Będzie dziesięć stopni i mnóstwo słoneczka. Dajesz, Pogodyn!
Sobota jest okropna, przynajmniej dla mnie. Nie będę mieć nic do roboty. Aż trzynaście stopni i słońce grzeje nieprzerwanie. Gardzę tobą, wiesz? Mam dosyć! Biegnę z pomocą, doktorze Pochmurno!
Nie mogę uwierzyć, że deszcz jest zdrajcą. Musimy coś z tym zrobić. Nie mogę zdradzić kapitana, chociaż jestem bardzo blisko z doktorem Pochmurno, spokrewniona oczywiście. A ten niewdzięcznik deszcz przedstawia identyczną pogodę jak ja.
O, teraz ja. Poniedziałek, wyższa o jeden stopień temperatura. A jeśli chodzi o mnie, no to w tym dniu mniej dmucham. Sorry, słoneczko. Oho, chyba skończyli.
Wracajcie tu obaj! Jeszcze z wami nie skończyłem! Ech, no nic. Wtorek to siedemnaście stopni i mało słońca. Niestety. Pochmurno i ten zdradziecki deszcz sprawią, że będzie padać. Kapitan Pogodyn po raz kolejny uratował dzień. Ciąg dalszy nastąpi. Czy musimy to powtórzyć przez to piknięcie?
Mi się już nie chce.
Taki z ciebie wąż.
Taki ze mnie wąż.
I co, nabraliście się?
Prima Aprilis! Prima Aprilis! Prima Aprilis!
Prima Aprilis! Prima Aprilis!
Prima Aprilis!
Prima Aprilis! Uważaj, bo się pomylisz.
To było Prima Aprilis właśnie.
Prima Aprilis! Bo się pomylisz! Prima Aprilis!
I co, nabraliście się?